Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym przede wszystkim mam gościa. I jest to moja mama. Wpadła do mnie troszkę w odwiedziny, jak wiecie, w ostatnim czasie niestety nie było to możliwe, więc teraz nadrabiamy ten wspólny czas. W dzisiejszym filmie oczywiście będziemy robiły to, co uwielbiamy razem robić najbardziej, czyli czytanie książek. Jeżeli chodzi o mnie, to mam tutaj książkę Na ostrym ogniu, którą za chwilkę pokażę Wam nieco dokładniej, ale już w tym momencie musicie przyznać, że ta okładka robi gigantyczne wrażenie. Jestem nią totalnie, totalnie oczarowana, jest przepiękna. Poza tym mamy dzisiaj w planach małe zakupy i ogólnie spędzanie razem wspólnie czasu. Także jeżeli lubicie filmiki z moją mamą, to zostawcie kciuka w górę. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji. A teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tego reading vloga. Jeżeli chodzi o książkę Na ostrym ogniu, to tak prezentuje się ona z bliska. Autorką jest Elizabeth Acewedu. Mam nadzieję, że dobrze czytam nazwisko autorki, na pewno później sprawdzę, jak to się dokładnie wymawia. Książka w naszym kraju wydawana jest przez wydawnictwo Feeria Young. Tutaj łapcie jej opis. My już, jak widzicie, jesteśmy ogarnięte i będziemy zbierały się do wyjścia, ale zanim wyjdziemy, mam do Ciebie bardzo ważne pytanie. Jak się czujesz, nagrywając ze mną film po tak długiej przerwie?
Ojej, brakowało mi tego fantastycznie.
Muszę przyznać szczerze, że mi również, także nie mogę się doczekać na ten filmik i ten dzień. I w ogóle ładnie to wygląda, trzeba zrobić miniaturę. Czekajcie. Dobra, także jeżeli miniaturę już mamy, to teraz możemy oficjalnie zbierać się do wyjścia. Jakby co, to wczoraj byłyśmy na takim, wiecie, naprawdę rasowym spacerku. To możecie zobaczyć zresztą na kanale u mojej mamy. Pokazałam jej trochę Starego Miasta i innych takich
No właśnie, słuchajcie, tyle czasu przyjeżdżam do Mai, a ona mnie dopiero teraz tymi bocznymi uliczkami przeprowadziła.
Inne takie warszawskie ciekawe miejsca, a dzisiaj no trochę inaczej, ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe.
No.
Jeżeli chodzi o mój dzisiejszy strój, mam po prostu zwykłą czarną bluzkę, która jest fajna z tego względu, że tutaj ma takie jakby ściągacze na bokach i może być albo dłuższa, albo krótsza, to jest taka jej średnia długość, powiedzmy. I koszulka jest z Zary, spodenki są też z Zary z zeszłego roku, ale w tym roku też je znajdziecie, są świetne. Mam takie również czarne, pasek jest z H&M-u i zaraz poszukam jeszcze jakichś butów. I oczywiście zabiorę ze sobą maseczkę, no bo w tym czasie jest to oczywiście obowiązkowe.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor.
I choć dla Was trwało to wszystko tak naprawdę małą chwilkę, to minęło trochę czasu. Wróciłyśmy i załatwiłyśmy najważniejszą rzecz, czyli naszą dzisiejszą misję, po którą tak naprawdę cała ta wyprawa się odbyła, mianowicie Ikea. Zaraz zrobię dla Was mini haul, natomiast chciałabym Wam jeszcze pokazać ilość rzeczy do ćwiczeń, które aktualnie <laughs> znajdują się w tym mieszkaniu. Tutaj jeszcze pod spodem jest sporo ciężarów, także jeżeli znowu zamkną siłownię, dam radę zrobić tu <laughs> naprawdę 100% treningu. Czas na szybki haul z Ikeowej siaty. Po pierwsze mam tutaj wieszaki, wieszaków nigdy za wiele. Dalej kolejny niezbędnik z wizyty w Ikei, czyli dwa nowe prześcieradła z gumką. Pościel w takim ładnym wzorze, trochę różowym. Coś, z czego cieszę się szczerze mówiąc najbardziej, czyli nowy dywanik do łazienki. To są te dywaniki, taki większy rozmiar z kuleczkami. Na pewno jeżeli chodzicie do Ikei, to je kojarzycie. Ja w poprzednim mieszkaniu miałam taki niebieski, potem drugi raz niebieski. W tym mieszkaniu nowym miałam szary. A teraz pozazdrościłam trochę Laureli, ponieważ jak kiedyś u niej byłam, to widziałam taki różowy i kiedy tylko go zobaczyłam, to uznałam, że przyda się mi nowy, ładny, różowy, więc jest. Następnie przyszedł czas na trochę talerzy. To są talerze, które moja mama po prostu u siebie potukła i chciała sobie dokupić do kompletu, więc mamy dwie takie miseczki i trzy takie bardzo duże talerze. Ja też mam w sumie ten komplet naczyń, tylko biały. I bardzo dobrze się one sprawdzają, więc jeżeli ktoś z Was się zastanawia nad talerzami z Ikei, to polecam serdecznie. O ile ich nie zbijecie, to przetrwają wiele. I kolejne niezwykle ekscytujące rzeczy, czyli baterie oraz akurat to jest coś, z czego niezmiernie się cieszę, czyli wyciskacz do czosnku. Czy to ma jakąś inną nazwę niż wyciskacz do czosnku? Jak to się może nazywać? Dajcie mi znać w komentarzu, że czosnku dużo używam. To możecie sobie wyobrazić, jak bardzo mnie to maleństwo cieszy. I w sumie to by było na tyle z tego szalonego haulu. Teraz myślę, że już nie ma co przedłużać, czas wykorzystać ostatnie promienie słońca tego pięknego dnia i poczytać sobie trochę na balkonie. No i takim oto sposobem witam Was w kolejnym dniu tego reading vloga. Jak widzieliście, ja już jestem po śniadanku, troszkę książki z rana też udało mi się przeczytać. Jeżeli chodzi o update czytelniczy, to aktualnie znajduję się na 264 stronie na rozdziale Rycerstwo. Jeżeli chodzi o Na ostrym ogniu, to mam bardzo mieszane uczucia co do tej książki. Zaskoczyła mnie w wielu aspektach.
I muszę przyznać szczerze, że byłam przygotowana na to, że będziemy mieli tutaj do czynienia z wątkiem pasji, jaką jest gotowanie, ale nie do końca byłam przygotowana na drugi, bardzo duży, silny wątek tutaj, mianowicie na nastoletnią ciążę. Nasza główna bohaterka Emoni jest jeszcze w liceum i ma dwuletnią córkę, więc żyje ona na pograniczu bardzo dziwnych żyć. Natłok obowiązków, który spoczywa na tej dziewczynie, jest przeogromny, no bo ona ma na sobie tak naprawdę mnóstwo dorosłych, jak i nastoletnich spraw i kumulacja tego. Ja jestem pod wielkim wrażeniem jej siły, jej charakteru, tego jak ona stara się to wszystko ogarniać, ale do tego więcej przejdziemy za chwilę. Teraz ogarnijmy się. W ostatnim vlogu pytałam Was o to, czy chcecie sekcje makijażowe. Na tym kanale mówiliście, że tak, więc przyszłam do Was jeszcze w takim stanie nie do końca wyjściowym, wiecie, tutaj na wpół mokre włosy, jeszcze nie pomalowana. I co prawda dzisiaj nie zrobię niczego fantastycznego i wyszukanego, ale pokażę Wam taki mój pseudo-codzienny makijaż na letnie dni, czyli taki makijaż, który wykonuję, kiedy chcę jakoś tam trochę lepiej wyglądać. A że dzisiaj nagrywam dla Was film, no to chciałabym. Większość mojego makijażu opiera się na tej malutkiej paletce. To jest I Choose What I Want od Wibo. W środku mam wszystkie tak naprawdę podstawowe wkłady, czyli rozświetlacz na wykończeniu, róż i dwa bronzery. Tego ciemniejszego w sumie nie używam, ale ten jaśniejszy to jest numer 2 Chestnut. Przegenialny bronzer, mój ulubiony, to już jest chyba mój trzeci ten maleńki wkład. On dość szybko się zużywa, nie jest jakoś super wielki, jeżeli chodzi o gramaturę. Nie jest tutaj nigdzie napisane, ile on tego ma, natomiast jest naprawdę świetny. Ja tę paletę, jak widzicie, jest już dość starana, kupiłam na wakacje, żeby mieć wszystko pod ręką w jednym miejscu, dodatkowo ma też lusterko. Tak naprawdę jestem w stanie tym zrobić większość mojego makijażu, co zobaczycie zresztą za chwilę. I zacznijmy może od bronzera. Do bronzera będę używała dwóch pędzli. Jeden jest z Hakuro, to jest H14, a drugi to jest pędzel z Elite, ale nie mam żadnego pojęcia, jak się nazywa. I teraz będziemy... Czy ja mam coś na czole? Zawsze daję sobie troszkę na czoło, troszkę na żuchwę i oczywiście na kości policzkowe, ale nie pod kości policzkowe, tylko w tym miejscu. Dzięki temu po prostu mam wrażenie, że ta twarz wydaje się taka bardziej uniesiona, a nie taka ściągnięta jak na przykład wtedy, kiedy próbowałam z konturem w liceum i robiłam to za nisko, ale też wtedy takie były po prostu metody. I teraz będę używała bardzo staranego Glam Brusha o numerku T11112, o 112 i tego różu z paletki, który będę dawała dosłownie w tym miejscu, żeby połączyć go ładnie z bronzerem.
Żeby to wszystko stanowiło całość. I ja zawsze daję ociupinkę różu również na nos, bo wtedy mam wrażenie, że ta twarz po prostu jest taka bardziej ożywiona. Oczywiście w tym aparacie nic z tego, co mówię, prawdopodobnie nie będzie miało swojego odzwierciedlenia, że będziecie mogli to zobaczyć i pewnie wszystkie kolory będą przechowane, ale to nie jest istotne. Na koniec jeszcze troszkę rozświetlacza nad usta, na nosek, tutaj w to miejsce, jakoś ono się na pewno nazywa. No i na skronie. Tak. I teraz zrobię super szybki makijaż oka, do którego potrzebuję dwóch pędzli. Jeden to jest Hakuro H77, jego będę używała do blendowania cienia w załamaniu. Oraz taki bardzo stary pędzelek z Pierre René, którego będę używała do rozświetlenia wewnętrznego kącika i do tego oczywiście użyję tego samego rozświetlacza co do reszty twarzy. Załamanie wykonturuję, mam nadzieję, że zgadliście, oczywiście tym samym bronzerem, którego używałam. No i tak naprawdę, jeżeli <laughs> chodzi o cienie i większość makijażu, to byłoby na tyle. Odkładam moją super świetną paletkę. I teraz może nałożę coś na usta, chociaż mam już nałożony balsam, ale no nie wiem, jakiś błyszczyk myślę, że jeszcze by się przydał. I użyję mojego ulubionego błyszczyka z Too Faced, to jest Lip Injection Extreme. Bardzo, bardzo, bardzo go lubię, natomiast on potrafi być mocno piekący, więc uważajcie. Jeżeli nie chcecie wydawać tyle kasy na błyszczyk, w ogóle ja tutaj mam tą mini wersję i ona i tak kosztowała jakieś 60 zł i to jest w ogóle <laughs> moje drugie opakowanie. To polecam Wam ten błyszczyk z Eveline Oh My Lips. To jest ta wersja chyba z jadem pszczelim. Działa praktycznie tak samo, tylko że ten ma taki lekko blado-różowy kolor, dlatego trochę mniej go lubię, ale jeżeli chodzi o działanie, to jest identyczne. Czas zrobić najważniejszą rzecz w moim makijażu, czyli brwi. Używam kredki z Wibo Featherbrow. Gorąco ją Wam polecam. Kosztuje paręnaście złotych, jest świetna. Oraz takiego żelu utrwalającego z Eveline. I to by było w sumie na tyle. Teraz pozwólcie, że zrobię magiczny trik. I takim oto sposobem brwi są już na swoim miejscu. Jeżeli chodzi o taki mój tip, jeżeli macie tak samo jak ja super cienkie i mało widoczne brwi, to starajcie się wyczesywać te włoski jak najbardziej do góry żelem i wtedy one wyglądają na takie bardziej fluffy. Teraz czas na ostateczny krok makijażu, czyli makijaż oka. I wydaje mi się, że dzisiaj nawet zrobię sobie kreski. Co prawda wczoraj też je miałam, ale w ostatnim czasie nieczęsto to robię. Natomiast kreski, rzęsy i lecimy. Jeżeli chodzi o liner, którego aktualnie używam, to jest to Perfect Slim z L'Oreala, mój ulubiony, zdecydowanie wracam do niego ostatnio cały czas. Później będę używała takiej oto odżywki do Eveline. Polecam Wam również jako primer pod tuszę i jeżeli chodzi o tuszę, to będę używała dwóch. Curling Pump Up Mascara z Lovely oraz Volume Drama z Wibo. To są już któreś moje opakowania, jeżeli chodzi o te tusze i bardzo lubię ich kombo, chociaż akurat w tym momencie moje rzęsy nie są jakoś w idealnym stanie. Czasem mają takie momenty, że są piękne, długie i gęste, a czasem tak jak teraz nie. No ale nie ma co się tym przejmować, po prostu jeszcze raz trzeba zrobić magiczną sztuczkę i wrócić do Was z ładnie pomalowanymi oczkami. I oto moja full fancy letnia wersja. Pamiętajcie, dziewczyny, bardzo ważną prawdę życiową, mianowicie brwi oraz kreski to są siostry, ale nie bliźniaczki, więc nie muszą być identyczne, nie martwcie się o to. Poza tym do makijażu użyłam jeszcze trochę tego korektora, to jest Too Faced Born This Way i tak naprawdę używam go teraz tylko i wyłącznie dlatego, że to jest mój jedyny wystarczająco ciemny korektor, który pasuje do mojej karnacji po wakacjach. I przypudrowałam to tym pudrem z Wibo Transparent Baking Powder. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sekcję makijażową. Mam nadzieję, że komuś się to podobało i nie wszyscy to przewinęli. I teraz jeszcze na koniec pozwólcie, że szybko ogarnę włoski, przebiorę się i lecimy dalej z czytaniem. I takim oto sposobem jestem już gotowa i nawet, słuchajcie, założyłam dzisiaj sukienkę. To ostatnio aż tak często się nie dzieje, natomiast poczułam dzisiaj, że jest ten dzień na sukienkę. Mam lato, więc trzeba korzystać. Skończyłam czytać Na ostrym ogniu i muszę Wam przyznać szczerze, że nie wiem, co mam myśleć o tej książce. Potrzebuję zdecydowanie chwili, żeby zebrać myśli. Głównie z tego względu, że zakończenie dość mocno mnie rozbiło i wywróciło wiele rzeczy do góry nogami. Jeżeli ktoś z Was tę książkę już przeczytał lub będzie miał zamiar przeczytać, to dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o postawie ojca na końcu tej książki i czy jego zachowanie zmieniło Waszą opinię o nim równie mocno, co w moim przypadku. Pozwólcie, że ja chwilę zastanowię się, jakie są <laughs> konkretnie moje odczucia wobec tej książki i zobaczymy się na podsumowaniu. Jeżeli chodzi o klasyfikację gatunkową Na ostrym nożu Elizabeth A. Sweedu, to w związku z tym, że książka wydawana jest przez wydawnictwo Feeria Young, oczywiście nikogo nie zdziwi, że jest to powieść młodzieżowa. Natomiast warto zaznaczyć, że przeważają tutaj wątki obyczajowe, mamy trochę wątków romantycznych. Może już w pierwszym zdaniu opisu znajduje się słowo magia, w żadnym stopniu nie jest to powieść fantastyczna. Główną bohaterką, a zarazem narratorką powieści jest Emoni Santiago. Dziewczyna, która ma zaledwie 17 lat, jest w ostatniej maturalnej klasie liceum. Mieszka razem ze swoją babcią, a właściwie abuelą W Stanach Zjednoczonych, natomiast jest pochodzenia portorykańskiego. Pochodzi ona z niezbyt bogatej rodziny, która jest w dość trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o relacje i o więzi pomiędzy jej członkami. Na ostrym ogniu najbardziej reprezentatywnym przykładem tego wydaje mi się być relacja Emoni z jej ojcem, który zamiast żyć ze swoją rodziną w Stanach, tak naprawdę duszą i ciałem bardzo często przebywa ze swoją portorykańską rodziną, stara się pomóc ludziom w tamtym miejscu i tak naprawdę przez to jego relacje z córką bardzo, bardzo cierpią. Dodatkowo nie najlepiej przyjął on sytuację życiową Emoni, która zdecydowanie jak na nastolatkę jest niecodzienna, ale nie jest czymś, co się po prostu w życiu nie zdarza. Mianowicie w momencie, kiedy poznajemy dziewczynę, ma ona już dwuletnią córkę. I teraz proszę wyobraźcie sobie nastoletnią dziewczynę, która ma naprawdę dobre serce i silny charakter, ale jest po prostu osobą, na którą narzucono milion jeden obowiązków. Po części wynikają one z tego, na jakim etapie życia się znajduje, czyli fakt ostatniej klasy liceum, moment, kiedy naprawdę trzeba się przygotować i dać z siebie wszystko, aby utorować sobie tą lepszą ścieżkę w przyszłości, w życiu. Dodatkowo nad głową nastolatki cały czas wisi to widmo, że jej rodzina nie jest jakoś niesamowicie zamożna, że naprawdę ona musi przyłożyć się, pomóc w tym, żeby mieli za co się godnie utrzymywać. I w tych, powiedzmy, podstawach jej życia, które są już same w sobie dość trudne, pojawia się jeszcze malutka córeczka, której ona oddaje całą siebie, którą pragnie wychować na dobrego człowieka, która też ma wiele czasem kosztownych potrzeb, dla której przede wszystkim ona musi znaleźć czas, co nie jest łatwe, godząc ze sobą te wszystkie obowiązki. I w tym wszystkim jest coś, co Emoni traktuje jako największą pasję swojego życia, mianowicie gotowanie. Pozwólcie, że od tematu gotowania zaczniemy. Co prawda, moim zdaniem nie jest on najważniejszy w tej książce, natomiast jest zdecydowanie motywem przewodnim, jest wspaniałym tłem dla wszystkich wątków, które się tutaj rozgrywają. Powieść Na ostrym ogniu skonstruowana jest w ten sposób, że jest ona podzielona na części. I tutaj, jak widzicie, mamy część pierwszą, która nosi podtytuł, właściwie tytuł Kwaśne. I każdą jedną część rozpoczyna przepis Emoni. Tutaj mamy na przykład: gdy życie staje się kwaśne jak cytryna, zrób z niej pudding kokosowy z werbeną cytrynową. I potem mamy już dzień pierwszy, czyli pierwszy rozdział, który rozpoczyna nam powieść. Więc jak sami widzicie, w powieści to jedzenie wita nas na samym starcie. Mamy tutaj parę przepisów, natomiast taka moja malutka uwaga co do tych przepisów. Ja się zastanawiałam nad tym, czy by któregoś w tym vlogu nie wykonać, Tyle, że jest pewien problem, ponieważ Emoni używa w swoich przepisach składników, które są takie dość egzotyczne i które zdecydowanie nie są łatwe do dostania w Polsce. Emoni w tak przepiękny sposób opowiada o tym, co gotuje, jak gotuje, bo ona nie robi tego wszystkiego według przepisu. Ona potrafi przeczytać przepis i w mgnieniu oka zdaje sobie sprawę z tego, co chce tutaj pozmieniać. Dla niej gotowanie, tak jak dla większości osób, nie jest rzeczą, w której należy postępować według utartych reguł. W żadnym wypadku. Ona po prostu gotuje tak, żeby zadowolić siebie, a przede wszystkim swoich bliskich, żeby wywołać w ludziach konkretne emocje, przywołać konkretne wspomnienia. Ona potrafi wręcz czarować tym jedzeniem i to, w jaki sposób jedzenie jest przedstawione w tej powieści, przepiękna sprawa, ponieważ ukazuje, że spożywanie posiłków to nie jest tylko i wyłącznie coś, co ma na celu zaspokojenie nas. To jest coś, czym my możemy się delektować, w czym możemy dostrzegać coś więcej, coś, co nas poruszy, zarówno jeżeli chodzi o nasze emocje, o tworzenie wspomnień oraz o przywoływanie ich. Zdecydowanie, jeżeli jesteście smakoszami, nie powinniście omijać tej pozycji. To będzie dla Was prawdziwa gratka. Kolejny wątek, który zdecydowanie należy poruszyć, to jest oczywiście kwestia nastoletniego macierzyństwa. Emoni kocha swoją córeczkę Emmę ponad życie, natomiast ona mierzy się z konsekwencjami tego, że postanowiła, zadecydowała, że zostanie tą młodą matką. I tych konsekwencji tutaj jest naprawdę sporo. Jest tutaj pokazane również bardzo dużo tych dobrych stron i momenty, w których Emoni opisuje to, co czuje, widząc swoją córkę, dotykając ją. To jest coś, co mam wrażenie rozczuli niejedno serce. U mnie zdecydowanie podziałało, parę razy miałam gigantyczne <laughs> momenty wzruszenia tutaj. Niezwykle ciekawym posunięciem ze strony autorki jest fakt, że w przeciwieństwie do większości książek, w których spotykałam się z tematem nastoletniego macierzyństwa, tutaj autorka postanowiła, że pokaże nam tę nastolatkę już w momencie, kiedy to dziecko ma tych parę latek, a nie w momencie, kiedy działy się te wszystkie dramaty związane z zajściem w ciążę, z dowiedzeniem się o tym, te momenty, kiedy ona musiała podjąć decyzję, co dalej z tym wszystkim zrobi. Tutaj widzimy, co dzieje się już na późniejszym etapie jej życia i to jest wartościowe, ale z drugiej strony też niezwykle ciekawe spojrzenie na tę sytuację. Spojrzenie, które sprawia, że ta powieść staje się wyjątkowa na tle innych powieści młodzieżowych. Jeżeli chodzi o relację Emoni z ojcem Emmy, to są one dość skomplikowane. Nie będę się tutaj zagłębiała jakoś bardzo mocno w ten temat, natomiast On zachowywał się czasami w taki sposób, że ja totalnie tego nie pochwalałam i współczułam dziewczynie, że musi się po prostu z czymś takim, z tego typu zachowaniami zmagać. Nie będę Wam dokładnie mówiła, o co tutaj chodzi, bo będzie to spoiler, ale na pewno jeżeli ktoś z Was czytał, to wyczuje, które te momenty były bardzo mocno nie w porządku. W powieści Na ostrym ogniu pojawia się wątek romantyczny, natomiast nie jest on zbyt nachalny i jest raczej takim mniejszym elementem całej tej opowieści. Jest on dość uroczy i całkiem mnie wciągnął, ale wciąż uważam, że nie jest tu na tyle istotny, żeby się nad nim teraz pochylać, bo trzeba powiedzieć jeszcze o innych kwestiach, a mianowicie o tym, jak wielu różnorodnych bohaterów tutaj mamy, jak dobrze są oni wykreowani. Mamy tutaj przekrój postaci pozytywnych, negatywnych, takich, co do których mamy bardzo mieszane odczucia. Mamy tutaj bohaterów, którzy zmieniają się na przestrzeni powieści, rozwijają się w pozytywny bądź też negatywny sposób. Przede wszystkim, jak już mówiłam, zaskoczyła mnie postać ojca Emoni. Ja osobiście najbardziej pokochałam postać przyjaciółki, ale przede wszystkim babci Abueli. Abuela to jest po prostu miłość życia. To, w jaki sposób potoczył się jej wątek, kolejny raz nie chcę tutaj niczego spoilować i choćbyście mieli przeczytać tę powieść tylko i wyłącznie dla relacji Emoni z jej Abuelą, zróbcie to, błagam. I jeżeli już jesteśmy przy tym temacie, to powieść jest bardzo mocno na czasie, nie tylko przez to, że ma w sobie wiele nastoletnich, aktualnych dla wielu, wielu z nas problemów, ale jest to też powieść, która może być dobrym przykładem dla ruchu Black Lives Matter. Ona tutaj pokazuje, z czym Emoni, żyjąc w Stanach Zjednoczonych, będąc osobą o ciemniejszym kolorze skóry, będąc osobą z mniejszości etnicznej, naprawdę jest tutaj niejednokrotnie szykanowana, ma po prostu ciężej. A poza tym dziewczyna jest również szykanowana oczywiście pod względem tego, <laughs> że jest nastoletnią matką. Dodatkowo niesamowity jest fakt, jak wiele z kultury rodziny Emoni tutaj się przewija, jak bardzo ten na przykład hiszpański język jest jej obecny. I jako ciekawostkę dodam, że przez powieść pojawiają się różnego typu wzmianki właśnie hiszpańskojęzyczne, ale na samym końcu znajduje się słowniczek i jeżeli tak jak ja na przykład hiszpańskiego nigdy się nie uczyliście, to w tym słowniczku macie wszystko, co najważniejsze wytłumaczone. I już widzę, że ładnych paręnaście minut opowiadam Wam wręcz w samych superlatywach o Na ostrym ogniu. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś <laughs> sensownie skrócić to w montażu, natomiast mam jeszcze dwie uwagi, które po prostu należy tutaj poruszyć. Mianowicie, po pierwsze, ja czasem miałam wrażenie, że wątki, które są wplatane tutaj, rozwiązują się w dość Łatwych okolicznościach i nie zrozumcie mnie źle, ponieważ Emoni miała naprawdę ciężkie życie i w momencie, kiedy my ją poznajemy, to my ją poznajemy jako dziewczynę z wielkim bagażem. Ona się przez karty powieści mierzy z jakimiś tam mniejszymi bądź większymi komplikacjami, natomiast mam wrażenie, że one się rozwiązują wręcz zbyt cukierkowo, zbyt łatwo. Nie ma w tej powieści po prostu jakiegoś takiego wielkiego dramatu, wielkiego konfliktu, czegoś, co jakoś bardzo mocno zawirowałoby całym życiem Emoni. I ja nie mówię, że ta powieść jest przez to zła, ale mam wrażenie, że gdyby coś takiego się tutaj pojawiło, wywoływałaby ona w czytelnikach jeszcze większe emocje, przez co byłaby po prostu lepiej zapamiętana. Dodatkowo chwilę wcześniej opowiadałam Wam o tym, jak różnorodni i wspaniali są tutaj bohaterowie, jak autorka ich autentycznie wykreowała, jak oni są obrazowi, jak inni od siebie, ale kolejny raz mam małe ale. I nie do końca tutaj odpowiada mi sylwetka Emmy, bo ja wiem, że to jest małe dziecko, ja wiem, że ono ma 2, później 3 latka. Ja na przykład w życiu poznałam już sporo dzieci w tym wieku i każde z nich było inne, każde miało jakiś taki swój charakterek, jakąś osobowość, a tutaj mam wrażenie, że Emma jest po prostu dzieckiem i nic więcej o niej powiedzieć nie mogę, a szkoda, bo gdyby autorka dała jej nieco więcej właśnie z takiego charakterku, konkretnych zachowań, czegoś, co jest takie typowo przypisane dla tej małej, to ona również byłaby lepiej przez nas zapamiętana, a tak jest dla mnie po prostu dzieckiem Emoni, a nie Emmą wyjątkowym <laughs> bohaterem. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o Na ostrym ogniu, szata graficzna przepiękna, powieść bardzo, ale to bardzo wartościowa, zdecydowanie pozycja wyróżniająca się na młodzieżowym rynku czytelniczym. Dla smakoszy jedzenia czytajcie to. Dla osób, które chcą poczytać o wątku nastoletniej ciąży, o problemach rodzinnych, ale nie tylko, o problemach związanych z pochodzeniem. Dla osób, które interesują się ruchem Black Lives Matter i tym, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych, dla osób na co dzień mieszkających tam, błagam, sięgnijcie po tę książkę i mi w tym momencie pozostaje już tylko podziękować Wam za to, że byliście ze mną dzisiaj. Dajcie znać, czy ten filmik Wam się podobał, czy lubicie taką formę filmów i przede wszystkim, czy macie zamiar przeczytać Na ostrym ogniu. Jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to zawsze możecie zostawić kciuka w górę i na przykład subskrybować ten kanał, odwiedzić mnie na moich innych social mediach jak Instagram czy TikTok. I to by było naprawdę na tyle. Do zobaczenia w kolejnym